Piątek, trzydziesty trzeci tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu dowiadujemy się, że anioł prosi Jana, aby połknął książeczkę. Połknął książeczkę. Książka jest symbolem objawienia, symbolem Słowa Bożego, zapisanego, takiego, które można przekazać innym. I zaskakująco dowiadujemy się, że ta książeczka, kiedy się ją połknie, napełni wnętrzności Twe goryczą, lecz w ustach Twych będzie słodka jak miód. Najpierw mówi o goryczy, ale przecież najpierw będzie usta, najpierw będą usta, dopiero potem będzie wnętrze. A więc będzie słodka jak miód, a potem się okaże, że jak wejdzie do wnętrza, to stanie się goryczą. Co to znaczy? Z jednej strony tłumaczono, że chodzi o to, że trzeba głosić i sprawiedliwość, i miłosierdzie, trzeba głosić i rzeczy trudne, i rzeczy, i rzeczy yy, łatwe. Z drugiej strony mówi się o tym, że samo objawienie jest piękne, że ono jest słodkie, że na początku jak, jak człowiek przyjmuje objawienie, to staje tak jak panna młoda czy pan młody. Na początku małżeństwa, na początku relacji wydaje się, że to, jest, że to naprawdę idzie, że to idzie do przodu. Ale potem, potem czegoś brakuje, potem jak to wchodzi w głąb, to może się okazać, że to jest gorzkie, że to jest krzyż, że to nie jest takie proste jak, jak cuda na początku. Potem przychodzi biczowanie, ukrzyżowanie, cierniem ukoronowanie. Czemu tak jest? Nie wiemy. Czemu tak jest? Nie wiemy, ale wiemy, że tak jest. I święty Jan przekazuje nam to, co sam usłyszał, żebyśmy mieli tego świadomość. Nie bój się, nie bój się książeczki, nie bój się objawienia, nie bój się tego, co mówi Pan Bóg. Damy radę. Damy radę i zapamiętajmy, jak słodka, jak słodka jest ta księga, jak dobre jest Boże objawienie, żeby to nam było pociechą i pomocą w chwilach, kiedy będzie bardzo źle. Psalmista podkreśla to, czy przypomina o tym samym mniej więcej, kiedy mówi słowami, wypowiada słowa, bo Twe napomnienia są moją rozkoszą. Prawo ust Twoich jest dla mnie lepsze niż tysiące sztuk złota i srebra. Jak słodka jest Twoja mowa dla mego podniebienia, ponad miód słodsza dla ust moich. Bardzo dużo tu jest o słodyczy, bardzo dużo takiej rozkoszy, bardzo dużo takim, takim porównaniu, można powiedzieć, do jedzenia, że naprawdę jak człowiek ma dobre jedzenie, to się tak tym nacieszy. Jak człowiek ma dobre prawo, to się tak tym nacieszy. Zwróćmy uwagę, że to jest jednak takie powiedzenie jasno, że samo w sobie prawo, samo w sobie objawienie jest doskonałe. To znaczy, kiedy Jezus mówi o tym, że warto być wiernym w małżeństwie do końca życia, no to słodkie to jest, no super są słodkie małżeństwa. Kiedy Jezus mówi, że żeby nie zabijać, to mówimy, jak to jest piękne, jak ludzie się nie zabijają. Kiedy Jezus mówi, miłujcie waszych nieprzyjaciół, to mówimy, jakie to jest piękne objawienie, jakie to jest słodkie, kiedy człowiek potrafi wybaczać siedemdziesiąt siedem razy.
Jakie to jest słodkie, kiedy się nie mścimy, jakie to jest słodkie, kiedy nie troszczymy się zbytnio o to, co mamy jeść i pić. Sama Ewangelia jest dobrą nowiną, samo prawo Jezusa jest naprawdę najsłodsze. Chodzi o to, żeby przynajmniej to uwierzyć w tym momencie, bo jeżeli człowiek na początku mówi, nie, to jest niemożliwe, ja tego nie będę spożywał, tego się nie da po prostu, to musimy odrzucić, no to jeżeli na początku nie ma tego zachwytu nad Ewangelią, to potem bardzo ciężko ją trawić. Bardzo ciężko ją trawić. Więc nawet jeżeli jest nam bardzo ciężko, nawet jeżeli grzeszymy, nawet jeżeli nam się nie udaje naprawdę, to nie przestawajmy głosić Ewangelię. Bez względu na to, jakie będziemy mieć grzechy, nie przestawajmy mu, nie, nie przestańmy mówić o ideale Ewangelii, o tych słodkościach Ewangelii, bo naprawdę stawiając tak wysoko poprzeczkę, zachęcamy do ludzi, żeby wstawali ponownie ze swoich upadków i mówili, spróbuję. Może tym razem, może następnym razem, może w następnym roku, może za dwadzieścia lat, ale, ale ja wiem, że taki jest ideał. Jeżeli odrzucimy ideały, jeżeli my odrzucimy słodkość Ewangelii, co nam zostanie? Co nam naprawdę zostanie? Ewangelia opowiada Łukasza o tym, jak Jezus wypędza przekupniów ze świątyni i pokazuje w pewnym sensie to, o czym mówi pierwsze czytanie, że, że objawienie, że Słowo Boże, owszem, ono ma część bardzo pozytywną, ale ma część taką, która jest trudna. Bo to musiało być trudne, kiedy zaczął wyrzucać sprzedających w świątyni, kiedy mówił o nich, że uczyniście go jaskinią zbójców, kiedy przywódcy ludu czyhali na jego życie. To nie jest pokojowe spotkanie, to nie jest zgromadzenie ludzi, którzy chcą się dogadać przy okrągłym stole czy jakimkolwiek stole. Nie, tam chodzi o życie. Tam jest czyhanie na śmierć. Tam jest bardzo mocne i poważne potraktowanie ludzi, którzy lekceważą sobie prawo, które Bóg objawia. Może być trudno w Kościele. Możemy spotkać się z jakimś takim dosyć mocnym potraktowaniem. Możemy zostać wyrzuceni. Możemy mieć taką świadomość, że ktoś czyha na nasze życie. Nie traćmy wiary, jakby nie panikujmy, nie myślmy, że to koniec świata. Myślmy, nie, to jest Ewangelia. To jest Ewangelia, część Ewangelii. Generalnie jest mi dobrze, generalnie jest mi słodko, generalnie nie mogę się do wielu doczepić, ale jak przyjdzie taki moment, że dostanę ochrzan w konfesjonale albo usłyszę jakiegoś kiepskiego, kiepskie kazanie, to nie zniechęcę się, bo te czterdzieści minut mszy świętej, która nie jest kazaniem, składające się z czytań wspaniałych i Ewangelii najpiękniejszej, te momenty, kiedy po prostu słychać śpiew Święty, Święty ze wszystkimi aniołami i ten moment, kiedy Bóg przychodzi na ołtarz, one są, one są absolutnie hitem i skarbem, który przewyższy najlepsze kazanie, a co dopiero kazanie najgorsze. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.